Kielce gotowe na Euro. Tak można skwitować wnioski po ostatniej konferencji prasowej przed rozpoczynającymi się 16 czerwca Mistrzostwami Europy UEFA Euro U 21 w piłce nożnej. Dla Kielc to kolejna po Europejadzie i Igrzyskach Polonijnych duża impreza sportowa, będąca organizacyjnym wyzwaniem.
Święto piłki nożnej w Europie nie ulega wątpliwości. Jeżeli sobie uświadomimy, że przyjeżdżają tu Anglicy z takich klubów jak Arsenal, Manchester czy inne, to zrozumiemy, o co walczyliśmy i co osiągnęliśmy. A osiągnęliśmy tak naprawdę przez to, że mamy drużynę w Ekstraklasie, że mamy piłkę nożną w Kielcach, że Kielce jest miastem sportu i takie imprezy będą to podkreślać, bo rzeczywiście długo pewnie będziemy musieli czekać na podobnej rangi imprezę w naszym mieście, a ta może zostawić trwały ślad wśród kibiców, wśród działaczy, że Kielce to jest super miasto. Bardzo nam na tym zależy.
Zakończone zostały wszelkie przygotowania infrastruktury sportowej, za które odpowiedzialny był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Pozostały do wykonania niewielkie prace kosmetyczne.
Wszystkie obiekty zgodnie z umową z UEFA zostały przygotowane w ich ocenie na piątkę, co nas bardzo cieszy, bo wymagania były bardzo wysokie, a jeśli już to są prace kosmetyczne na poszczególnych obiektach, czy przycinanie murawy, czy dopinanie ostatnich, można powiedzieć, niezbędnych elementów, które są jako estetycznie pasujące. Natomiast te główne zadania, czyli płyty boiska, stadion główny, szatnie, pomieszczenia biurowe dla przedstawicieli UEFA, jak i sektor dla przedstawicieli VIP są bardzo dobrze przygotowane i mamy nadzieję, że będzie wszystko tak, jak każdy sobie zażyczył.
Mistrzostwa Europy w piłce nożnej drużyn do lat 21 to największa impreza sportowa w tym roku w Polsce. Jej organizatorzy poświęcają wiele uwagi bezpieczeństwu. Dotyczy to przede wszystkim drużyn i kibiców, ale nie tylko, bo podczas tego święta piłki nożnej bezpiecznie muszą czuć się wszyscy.
Spodziewamy się dość dużej obecności liczby kibiców, najwięcej kibiców ze Szwecji. Mówimy o około 4000 osób, którym musimy zapewnić bezpieczeństwo, a w szczególności osobom, które będą przemieszczały się w rejon stadionu. No, również bezpieczeństwo osób, które będą w mieście, czyli mieszkańcom Kielc i osobom, które przyjadą z całej Polski. Szczególne środki bezpieczeństwa będą obowiązywały w rejonie ulicy Sienkiewicza, ulica Duża, ulica Mała, ulica Rynek, gdzie będą największe skupiska kibiców. Ze względu na to, że Federacja Szwedzka zaproponowała swoim kibicom przemarsz na stadion, musimy zapewnić bezpieczeństwo w trakcie tego przemarszu, czyli Będzie to przemarsz na odcinku pomiędzy rynkiem, ulicą Jana Pawła II, stadionem na ulicy Ściegiennego, wejście na stadion. Również to musimy zabezpieczyć. W dni meczowe 16, 19 i 22 nastąpią istotne zmiany w organizacji ruchu i od godziny 6 do 22, i od 6 do 24 i 22 nie będzie można poruszać się swobodnie w rejonie stadionu. Szczegółowa informacja na temat organizacji ruchu ukaże się na stronie Urzędu Miasta i na stronie Miejskiego Zarządu Dróg i wszystkie media zostaną o tym poinformowane. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa na stadionie, koncesjonowana firma ochrony, wszystkie sprawy związane z zapewnieniem bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o imprezę masową na każde dni meczowe, 16, 19 i 22. Bardzo ważna sprawa, zabezpieczenie medyczne, zarówno dla uczestników, jak i dla zawodników, dla kibiców. Przede wszystkim w 5 miejscach najbardziej newralgicznych będą ambulanse z pełną obsadą medyczną, natomiast jeżeli chodzi o kwestię ulicy Sienkiewicza, ulicy Rynek, ulic przyległych, Plac Artystów, będą to patrole piesze, które również będą rozstawione w rejonie stadionu. Będą one w wyznaczonych miejscach służyły pomocą kibicom. Szpital miejski na ulicy Kościuszki dedykowany drużynom, szpital wojewódzki na Grunwaldzkiej dedykowany kibicom również i zawodnikom, natomiast szpital na Ogrodowej na ogólnych zasadach również dedykowany kibicom.
Do pierwszego gwizdka w meczu Szwecji z Anglią zostało niewiele czasu i choć organizacyjnie niemal wszystko jest dopięte na ostatni guzik, to jeszcze pozostało kilka drobnych zagadnień do uzgodnienia.
Ja myślę, że ta najcięższa praca jeszcze chwilę przed nami, do momentu chyba rozpoczęcia tak naprawdę turnieju. Myślę, że kiedy wszystko to ruszy, to już jakby wszystko potoczy się swoim, że tak powiem, rytmem, swoim życiem. Aczkolwiek pracy jest jeszcze bardzo wiele, dlatego że trzeba pozgrabiać wszystkie projekty, które będą miały bardzo istotną rolę w czasie tego turnieju. Mowa tutaj właśnie o transporcie, o bezpieczeństwie, o obsłudze medycznej, no i o wszelkich działaniach, które mają miejsce, będą miały miejsce w przestrzeni miejskiej. Mówię tutaj właśnie o wydarzeniach, które między innymi będą rozgrywać się na kieleckim rynku po zakończonym meczu na stadionie. Zapraszamy kibiców na kielecki rynek i dla nich tutaj będą przygotowane różne atrakcje, tak, strefy aktywności, tak aby po prostu umilić im pobyt w naszym mieście.
Przypomnieć należy, że w Kielcach w ramach Mistrzostw Europy UEFA Euro U21 rozegrane zostaną trzy mecze. W pierwszym 16 czerwca zmierzą się drużyny Szwecji i Anglii, w drugim 19 zagrają reprezentacje Słowacji i Anglii, wreszcie 22 zespoły Anglii i Polski. Wszystkie mecze rozegrane zostaną na Stadionie Miejskim przy ulicy Ściegiennego 8.